Samochody klasy premium nawet po latach mogą zaskoczyć wysokimi cenami części i koniecznością drogich napraw. Cóż, za komfort nawet w takim wydaniu trzeba czasem zapłacić po prostu trochę więcej. Montaż instalacji LPG pozwoli zaoszczędzić na codziennej eksploatacji i zrekompensować sobie trochę inne wydatki. I przykładem samochodu, w którym się to opłaca, jest takie właśnie Audi A6 C6. Wielu kierowców staje przed dylematem: kupić samochód nowy z niższej półki cenowej, wybrać kilkuletniego kompakta, czy może jeszcze starsze auto klasy premium. Jeżeli jesteście zwolennikami tej trzeciej opcji, musicie pamiętać, że taki samochód może zaskoczyć wysokimi cenami części i napraw. Takie Audi można kupić dzisiaj naprawdę niedrogo, ale rachunek w serwisie nadal może być słony. Koszt eksploatacji można częściowo zrekompensować, montując instalację LPG i tak właśnie zrobił właściciel tego Audi. Znajdujemy się w autoryzowanym serwisie STAG AUTO - MAR w Czechowicach-Dziedzicach. To jeden z ponad 100 punktów w Polsce, w których mamy gwarancję fachowej obsługi i montażu. Zanim jednak zajrzymy pod maskę, żeby dowiedzieć się, jakie komponenty trafią do tego auta, przypomnijmy, na co warto zwrócić uwagę, jeżeli kupujemy samochód klasy premium z drugiej albo i nawet z trzeciej ręki. Wygodne, mocne i niedrogie. Taka kombinacja jest często spotykana na rynku wtórnym i nic dziwnego, że kusi klientów. Kupując samochód taki jak Audi A6, warto jednak zwrócić uwagę na kilka kluczowych spraw. Przede wszystkim po zakupie niemal zawsze warto zrobić serwis olejowy, jeżeli jest to przewidziane przez producenta również wymianę rozrządu. W autach klasy premium z dużymi silnikami te eksploatacyjne czynności mogą słono kosztować. Na przykład w A6 tej generacji wymiana rozrządu może kosztować nawet kilka tysięcy złotych. Ale to nie koniec, bo są jeszcze inne czynności eksploatacyjne, które niemal na pewno będą droższe niż w innych samochodach popularnych marek. Wiele osób o tym zapomina, zakłada zbyt niski budżet, no a w serwisie czeka na nich niemiła niespodzianka. Kolejną kwestią są inne opłaty, takie jak ubezpieczenie czy wymiana opon. I tutaj również może być drożej, niż nam się wydaje. Pakiet OC i AC w przypadku marek premium jest nieco droższy niż dla aut popularnych, wolumenowych producentów, zwłaszcza jeżeli mówimy o BMW. Statystyka jest dla aut kierowców tej marki nieubłagana. Towarzystwa ubezpieczeniowe niemal zawsze każą sobie słono płacić za ich ubezpieczenie. A opony? W kilkuletnich samochodach klasy premium często spotykane są duże, szersze rozmiary, a co za tym idzie, ich wymiana również pochłonie większe pieniądze. Nie warto oszczędzać na ogumieniu w samochodzie z dużym, mocnym silnikiem. No i w końcu zużycie paliwa. Auto, które jest z nami w dzisiejszym odcinku, jest wyposażone w silnik 3.2 FSI. Jest to V6 z wtryskiem bezpośrednim. Na niskie spalanie raczej nie ma co liczyć. No i tutaj z pomocą przychodzi nam instalacja gazowa. Choć silnik jest wyposażony we wtrysk bezpośredni, nie jest to wcale przeszkodą w montażu instalacji LPG. Być może słyszeliście na ten temat różne mity, ale nie warto się nimi sugerować. Również nowoczesne jednostki da się bez trudu zagazować, oczywiście pod warunkiem, że wybierzecie markową instalację sprawdzonego producenta. Marka STAG ma w swojej ofercie komponenty dopasowane do tego typu jednostek i właśnie takie elementy trafią pod maskę tego samochodu.
W przypadku tego auta zamontowane zostaną wtryskiwacze ACW031, reduktor R01, sterownik STAG 400 DPI i butla o pojemności 67 litrów. Taki zestaw kosztuje około 5,5 tysiąca złotych, ale z czasem przyniesie nam prawdziwe korzyści. Jeżeli jeździmy rocznie więcej niż 25 tysięcy kilometrów, nie ma na co czekać. Miesięczne oszczędności przekraczające 400 zł sprawią, że montaż instalacji zwróci się po nieco ponad roku. A co jeśli jeździcie jeszcze więcej i na przykład w podróżach służbowych pokonujecie rocznie ponad 30 tysięcy kilometrów? Wtedy na zwrot z inwestycji poczekacie zaledwie parę miesięcy. Każdy pokonany kilometr to jeszcze większe oszczędności. Choć auta z wtryskiem bezpośrednim takie jak to wymagają dotrysku benzyny, oszczędności i tak są niepodważalne. Prawidłowy montaż i kalibracja pozwalają nam z kolei jeździć bez obaw o kondycję silnika, a gwarancja, którą zrealizujemy w całej Polsce, to ostateczny argument, który przemawia za montażem instalacji marki STAG. Czy powinniśmy bać się używanych aut klasy premium? Nie, ale trzeba je kupować z głową i dokładnie tak samo jest z instalacją LPG. Wybór właściwego warsztatu oznacza spokój ducha, a wiedza i doświadczenie specjalistów w autoryzowanych serwisach STAG sprawią, że montaż zostanie przeprowadzony sprawnie i fachowo. Gdy jeździmy na gaz, zyskujemy z każdym przejechanym kilometrem, a na dodatek zmniejszamy emisję szkodliwych substancji. Czystsze spaliny, tańsza eksploatacja i o wiele większy zasięg to komplet korzyści, które zyskujemy po montażu instalacji LPG.